Siemano. Dobra, weźmiemy gracz pierwszy, czy się zmieści. Gracz pierwszy. Mieści się? Mieści się. Okej. Czekajcie, jak się nazywa ta gra? Toon Wars. Dobra, battle od razu, battle. Tu jest jakieś coś. O tysiąc dziewięćset, minigun. No czołgi, no czołgi, no czołgi. Armor. Nie mam na razie nic tutaj do zmiany. P trzy J. Ciekawe, co to jest P trzy J, ale dobra. Battle. Od razu na start battle. Nie ma na co czekać. Connecting to the server. <laughs> Co, co tu, co tu się dzieje? Masakra. Tu już każdy, każdy sam? Masakra. Trochę tandeta, nie? Dobra, tego Ignata dogonię i rozwalę. Nie ma co. Dobra. No zgarnął mi. Za to dedasz, człowieku. Hmm. Każdy sam jest, ewidentnie. Dobra. Tego dokończę jak nic. Drugi raz go zabiję. Dobra. Got it. Dobra. Nie ma co, jakiś Izraelczyk. Chyba zaraz dedam.
Rusek mnie ubije. No cóż. Dobra. Kills cztery, dead jeden. Nice. <laughs> No taka sobie ta gra. <laughs> Co tu dużo gadać. Idę go ubić. Tego najsłabszego Ignata. Elegancko. pięć dwa. Jakiś typek jest lepszy ode mnie. Tam jest jakiś Rusek. A tam jest... O, jest jakaś skrzyneczka elegancko. No takie sobie to jest, <laughs> powiem szczerze, ale no już dogram ten odcinek, żeby was <laughs> ewentualnie uchronić przed tą grą. Idę tam, tam jest ich sporo. Jest ten typ, co mnie ubił. I jest mój ulubiony cel, czyli Ignat. Dobra. Muszę uciekać, ciekawe czy mi się uda. Jeszcze może tego zgarnę. No może mi się uda, bo jakiś cienias jest ewidentny. Tak jest. To jak się uleczyć?
osiem i trzy dedy. Spoko. I co dostałem w zamian? Osiągnięcie. Buy V I P. Nie chcę buy V I P. Ok. Level up. Full tank. I tysiąc tych. Upgrade'y. Dobra. Oj, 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 chyba coś nacisnąłem nie tak jak trzeba i straciłem jednego tego. Minigun chcę upgrade'ować, nie da się. Tak, tego się nie da, da się. Auto load. Armor. Nie da się. Before... Aha, czyli muszę mieć jakieś moduły. Dobra. No. To co, walimy jeszcze raz battle w takim razie. A, bo tutaj jest... Muszę poczekać, tak? Spoko. To poczekamy jeszcze chwilkę. Okej. Main gun, engine. trzydzieści sekund. Dobra, no to walimy jeszcze raz battle w takim razie. A, kamuflaż tam można kupić. Uuu. Taki zielony. Co takiego klasyka, nie? Na dwanaście minut. dwanaście na sześć godzin. dwanaście godzin plus dwadzieścia damage. Plus piętnaście reload speed. Dobra, to dawajcie to reload speed. Installed. No i dobra. To możemy spróbować w takim razie. A, to mam jeszcze inne czołgi. O kurde, to się robi coraz ciekawiej. Gest. Spin. Zobaczymy, co mi wpadnie. Bo jakieś malowanie właśnie. A, stop. Co to? Nie wiem, ale pewnie coś zna. No nie, to wiedziałem, że to nie może być tak za darmo normalnie. To za gamonie. Dobra, to zagrajmy. O. Motherfucker, co on tutaj nawyprawiał? No dobra, dawaj, dawaj, ziomek. Kończ to.
Za gówno. Dobra. Okej. Lecimy. Battle. Team Battle, Free for, free for, for all. Team Battle. Bounty. Battle. No dobra, to jeszcze raz, tak? Chociaż gra jest wyjątkowo słaba. A, to są moi. <laughs> Co za gość. No dobra, to to już jest trochę lepiej, jak są jakieś teamy. Dobra. Okej. O, jest ładny zoom. Dobra. Po gościu. <gasps> Nie. Pruję w niego jak normalnie w masło. Dobra. Ale nie mogę go ubić. Ale dałem ciała. Dawaj, ja, Jake. Good job. Dobra, tam jest guest pięć trzy dwa. Tam jedziemy. No ciekawe, ciekawe, czy wyżyję z nim. Ale wygląda na to, że nie ma szans. Ciekawe, czy mi zaliczy. Dobra. Eliminate. Lalusia, zostaw moją skrzynię. Dobra.
Dobra, tam jest. Powiem szczerze, że tak bez tego leczenia to słabiutko to wygląda. Tam jest leczenie. Ach. Gracz pierwszy. Gest pięć trzy dwa mnie urąbał. Dobra, tutaj jest jeden osamotniony, to ja go robię. E, nie, już deadnął. Stara zasada, wypuścić kogoś przed siebie. Dobra. Zostało osiemnaście sekund, to już nie zdążę, ale wezmę może tę skrzynkę. Dobra. Aj! Okej, ale wygraliśmy. <laughs> Bo nawet nie wiem, nie. Dobra. Odciągnięcie odblokowane, także jest superosko. Uuu, National Tournament Poland, jestem pięćdziesiąty siódmy. Okej. To co, upgrade, czy spróbujemy inny czołg? Nie no, zupgrade'ujmy to. Armor weźmy. Dobra. Engine. A tylko jedną rzecz można naraz zrobić. Battles dwa. Damage, killed, dead, hits. Spoko.
No cóż, nie ma polskiego. Tu można coś dodać, ale ja nie mam nic. Aha, takie budki jeszcze można zrobić. Czyli co? Armor plus piętnaście. Dobra, i bierzemy. Czy już się zrobił ten upgrade? Zrobił się, dobra, to jeszcze może engine? trzydzieści sekund. Rating. A, to nie to. No dobra, to weźmy battle jeszcze. No powiem wam, że chyba wszystko jest takie do kupienia najprawdopodobniej, bo odsłonięte jest tego mało. Dobra, jest jakiś typek. Dobra. Nie da rady, muszę go gonić. To go goń! O, ale dałem ciała. Dobra, ja go uwaliłem? Ja. Nice. Dlaczego ja to tak zrobiłem? No chodź. Co za typ, będzie się ukrywał.
No nic, nic, dopadł mnie jakiś Rusek o dziwnym niku. Bo to przecież po rusku to wszystko jest dziwne. Dobra. Ale mam za to kolejnego Ruska. Dobra. Jest ten, co mnie ubił. Jest tu. Zdążę czy nie zdążę? Dobre. Ach. <laughs> Tam jeden dobry jest Chinol. I ten sam mnie ubił. Normalnie zemszczę się. One more. Ach. Dobra, trzy killsy, trzy deady. To jest mój. Mój wróg, ale koniec, no. Niestety.
Najwięcej punktów co prawda miałem, także i tak luzik. No co, no tak to wygląda, nie będę przedłużał raczej tego, no <laughs> się żyje tak zwane. Gra jest, no jak widzieliście, no taka sobie, ani nie taka sobie, no po prostu no, jest taka jaka jest. Może komuś się spodoba, może nie. Mi raczej, no nie mi oceniać, ale raczej mnie więcej w tej grze nie zobaczycie, choć lubię bardzo gry, gry z czołgami. Wejdźcie na inne moje filmy, dajcie łapę, dajcie suba, jak nie to nie. Nara!